Nie jest prawdą, że Kuba Wesołowski i Weronika Książkiewicz zakochali się w sobie na planie serialu Na Wspólnej, bo aktorka dołączyła do obsady telenoweli dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku, a więc dwa lata po tym, jak Jakub zostawił ją na lodzie. Uczucie połączyło ich latem dwa tysiące siódmego roku. Grali razem w filmie Rozmowy nocą i pewnego dnia po prostu stało się. Nie chcę opowiadać o naszym związku. Kubuś jest cudownym człowiekiem, dojrzałym, poważnym i odpowiedzialnym, wyznała Weronika jednemu z portali, gdy wyszło na jaw, że spotyka się z Jakubem. Choć znajomi ostrzegali aktorkę przed Wesołowskim, który miał opinię kobieciarza skaczącego z kwiatka na kwiatek, zdecydowała się jednak dać mu szansę. dwudziestodwuletni Kuba ujął ją chłopięcym wdziękiem, poczuciem humoru i deklaracją, że poważnie myśli o przyszłości. Wyznał w wywiadzie, że marzy o partnerce, z którą mógłby spędzić resztę życia i, jeśli taką spotka, nie będzie czekał z oświadczynami. Weronika Książkiewicz była pewna, że dostanie od ukochanego pierścionek i stanie u jego boku przed ołtarzem. O tym, że aktor wybrał się do jubilera i oglądał obrączki, dowiedziała się ze zdjęć paparazzi opublikowanych w jednym z tabloidów. Gdy Fakt zwrócił się do niej z prośbą o komentarz, powiedziała, że co prawda marzy o stabilizacji i chciałaby założyć rodzinę, ale będzie, co będzie. Kilka dni później pojawiła się na pokazie nowej kolekcji Vistuli z pierścionkiem zaręczynowym na serdecznym palcu prawej dłoni. Pytana przez obecnych na imprezie reporterów, czy Kuba poprosił ją o rękę, nie zaprzeczyła. Wydawało się, że nic nie jest w stanie zniszczyć ich miłości, a ślub to tylko kwestia czasu. Cała Polska na niego czekała. Niestety, po zaledwie kilku miesiącach narzeczeństwa Jakub niespodziewanie zostawił Weronikę. Aktorka zasugerowała w jednym z wywiadów, że ukochany ją zdradził i odszedł do innej, a pytanie, czy rozważa danie swojemu ex drugiej szansy, była krótkim, nie ma litości dla zdrajców. Wkrótce po rozstaniu z Kubą Weronika Książkiewicz związała się z Krzysztofem Latkiem, ale i ten związek nie przetrwał próby czasu. Zanim w dwa tysiące dziesiątym roku na świecie pojawił się ich syn Borys, oni nie byli już razem. Gdy Kuba dowiedział się, że jego była narzeczona została mamą, zjawił się ponoć w jej domu z naręczem kwiatów dla niej i zabawkami dla jej dziecka, by przeprosić za to, że zachował się wobec niej jak nieodpowiedzialny szczeniak. Rany w sercu aktorki zdążyły się już zagoić, więc nie powiedziała nie, kiedy Wesołowski zaproponował jej przyjaźń. Zależało mu na tym, by Weronika mu wybaczyła, bo wiedział już, że wkrótce spotkają się na planie Na Wspólnej. Tymczasem Jakub zakochał się w dziennikarce z jednego z serwisów plotkarskich, Agnieszce Szczurek, która w dwa tysiące czternastym roku została jego żoną, a dwa lata później urodziła mu córkę Różę.
Weronika Książkiewicz wyznała kiedyś, że związek z Wesołowskim zmienił jej życie. Ale nie chciała zdradzić, na czym te zmiany polegały. Jeśli nadal jestem z nim kojarzona, to dla mnie żadna ujma, powiedziała portalowi party kropka p l. Kuba jest wspaniałym człowiekiem. Myślę, że połowa Polski zazdrości Agnieszce, że ma takiego męża, dodała. Źródła, jeden. Artykuł Byli kiedyś parą. Autor B. Jasina, polki kropka p l, dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, polki kropka p l slash zycie, gwiazd slash newsy, Kuba Wesołowski i Weronika Książkiewicz, kiedyś byli para, jak dziś wyglądają ich relacje przecinek trzy tysiące trzysta dwadzieścia sześć przecinek wideo kropka H T M L, dwa. Artykuł Ich związek rozpadł się nagle, autorem Nawacka, viva kropka p l, cztery kropka zero pięć kropka dwa tysiące dwadzieścia trzy, trzy. Wywiad z W. Książkiewicz, autor K. Sulich, party kropka p l, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego. Zobacz też, aktor na Wspólnej zachłysnął się sławą. Potem musiał iść do normalnej pracy. Wesołowski był o krok od ślubu, gdy nagle rozstał się z ukochaną. Dziś mają wielkie powody do świętowania. Bartosz Obuchowicz stracił głowę dla licealistki. O związku aktora z Karoliną Hibsz było głośno.